Ministerstwo Klimatu i Środowiska wykazuje się wielką ignorancją i brakiem elementarnej wiedzy z dziedziny łowiectwa. Wpatrzone w ekooszołomów i ich utopijne teorie zupełnie pomija konieczność dokonania zasadniczych zmian w przestarzałym, esbecko-mafijnym systemie zarządzania gospodarką łowiecką w Polsce. Ochoczo składane obietnice przedwyborcze poszły w zapomnienie. Wystarczy zauważyć, że poprzedniej ekipie rządzącej wystarczyło zaledwie kilka dni na to, by zmienić ustawę łowiecką w sposób pozwalający na zawłaszczenie naszych pieniędzy oraz na zatrudnienie partyjnych nominatów. Aktualnie rządzącym od października 2023 roku nawet w głowie nie zaświtało, aby szybkim ruchem zatrzymać ten skandaliczny rabunek płatnych stanowisk. Ministerstwo Klimatu bardzo frywolnie traktuje powierzony mu nadzór nad PZŁ. Mając wiedzę, że przy wyborze członków Naczelnej Rady Łowieckiej doszło do nieprawidłowości, a wybór prezydium dokonany został z naruszeniem zasad prawnych, przyjęło postawę poprzednika, czyli Edwarda Siarki. Jak pamiętamy, Edward Siarka, uznając, że poprzednia Naczelna Rada utraciła możliwość podejmowania uchwał, to uchylał tylko te uchwały Naczelnej Rady, które mu z jakichś powodów nie odpowiadały. Pozostawił natomiast tą dotyczącą króla kłusowników, przewidując, że jej uchylenie bardzo by zaszkodziło jego wizerunkowi. Tak też działa aktualnie minister klimatu i środowiska. Zapytany w trybie prasowym, z jakich powodów nie reaguje na wadliwe powołanie Prezydium Naczelnej Rady Łowieckiej, mimo że w swoich pismach potwierdza, iż ma o tym wiedzę, odpowiada dość dowcipnie, że przepisy nie określają terminu, w jakim ministerstwo ma zareagować. Oznacza to tyle, że jak będzie pasowało, to zareaguje albo nie i zgodnie z wyznaczoną ustawową rolą uchyli albo nie wadliwe uchwały Naczelnej Rady. W tym mętnym systemie dobrowolności przestrzegania zasad prawnych rodzi się stare, ale nowe. O szarych myśliwych i ich problemach nikt nie myśli. Działania władz zafiksowane są na urządzaniu swoich ludzi. Portal Zarządu Głównego PZŁ, który nadal ma charakter dawnej Trybuny Ludu, donosi w swoich anonimach o kolejnych spotkaniach działaczy odzianych w mundurki zaprojektowane na wzór faszystowskich leśników. Z tych to anonimów wynika jedno. Spotykają się, wybierają i brylują.
Trudno uznać za rozsądne te wybory. Naczelna Rada Łowiecka, a raczej członkowie z poszczególnych okręgów, zawłaszczyli sobie prawo do wskazywania, kto w ich okręgu mianowany ma być na rzecznika, sędziego sądu łowieckiego czy członka komisji przy zarządzie głównym. To oderwane od demokracji prawo nie wynika z postkomunistycznych przepisów ustawy łowieckiej czy wadliwego na wskroś statutu, jakie w monopolistycznym zrzeszeniu mają zastosowanie do chwili obecnej. Obowiązuje prawo powielaczowe. Jako olbrzymi skandal znaczna część środowiska odbiera m.in. wybory do tzw. Rady Naukowej i pomijanie faktu, że Zarząd Główny PZŁ dysponuje ośrodkiem doświadczalnym w Czempiniu, a więc etatową komórką naukową. Odbierając to jako działanie wyłącznie propagandowe, myśliwi zauważają, że wyjątkowym skandalem jest powołanie w skład tych komisji m.in. Mariana Flisa, znanego z wielu skandalicznych dokonań, gdy pełnił on znaczące role w strukturach PZŁ. Z funkcji łowczego okręgowego w Lublinie został usunięty w atmosferze wielkiego skandalu. Został przytulony przez poprzednią ekipę rządzącą w PZŁ i mianowany na stanowisko dyrektora biura w Zarządzie Głównym PZŁ, gdzie zapisał się w pamięci myśliwych bardzo negatywnie. Wiedza tego człowieka, który działa jako biegły szacujący szkody rolnicze na podstawie amatorskich zdjęć, budzi wiele wątpliwości. Brał też udział w intrygach mających na celu zdewaluowanie jednego z mądrzejszych łowczych okręgowych, swego konkurenta. Zupełnie dyskwalifikuje go z możliwości pełnienia jakichkolwiek funkcji w PZŁ w ogóle. Intrygi pozwoliły zwolennikom Mariana Flisa na obsadzenie wbrew woli delegatów zjazdu stanowiska łowczego okręgowego w Lublinie alkoholikiem, który dysponował OHZ-em niczym prywatnym łowiskiem. W książce ewidencji polowań prawie wyłącznie widnieją liczne polowania Mariana Flisa, Henryka Chwalińskiego, Marcina Barwińskiego, Mariusza Żelazko oraz strażnika tego obwodu Zbigniewa Siwczaka. Dziwnym trafem ten ostatni trafia w swoich polowaniach prawie wyłącznie lochy, czy samice dzika, strzelając nawet po kilka sztuk podczas jednego polowania. Prawie wszystkie lochy to odstrzał sanitarny, płatny po 600 zł za sztukę.
Najbardziej skutecznymi myśliwymi w pozyskiwaniu samic za czasów panowania łowczego okręgowego Michała P. okazują się strażnik obwodu Zbigniew Siwczak, Mariusz Żelazko i Marcin Barwiński. Smaczku sprawie dodaje fakt, że prokuratura prowadząca postępowanie w sprawach nieprawidłowości finansowych sięgających setek tysięcy złotych, jakie miały miejsce za czasów panowania grupy Flisa, jak to się powszechnie w środowisku lubelskim określa, będzie musiała dopisać sprawę należności za tusze zwierzyny dzikiej, także o wartości setek tysięcy złotych, za które nikt nie zapłacił. Chodzą głosy, że łowczy okręgowy Michał P. wywiózł te tusze w pakiecie z wielkimi kwotami do Torunia. Faktem jest, że publicznie za owe leśne dary ołtarza Michałowi P. dziękował ksiądz Rydzyk. Kolejny celebryta to Miłosz Kościelniak-Marszał, któremu najlepiej wychodzi robienie szumu wokół własnej osoby i zabieganie o kolejne funkcje i tytuły. Słabiej radzi sobie z wykonywaniem zawodu adwokata broniącego myśliwych krzywdzonych w skandaliczny sposób w kołach łowieckich. Mocno reklamuje potrzebę walki z hejtem, chyba tylko po to, aby za chwilę w pięknym stylu przegrywać w sądzie nagłaśniane na swoim gadatliwym portalu procesy. O przegranej wcale nie informuje. Cała propaganda dotycząca walki z hejtem tak naprawdę służy do walki z opozycją wewnętrzną, o ile opozycją można nazywać tych, którzy widzą różnego rodzaju złodziejstwa i przekręty i im się przeciwstawiają. Jako sędzia Głównego Sądu Łowieckiego Miłosz Kościelniak-Marszał rozpatrywał m.in. sprawę króla kłusowników, przyczyniając się do wybielenia łobuza, a w sprawie swego znajomego, zamiast wyłączyć się ze składu orzekającego, przyczynił się do wydania kuriozalnego orzeczenia. Tworzenie Rady Naukowej powierzono profesorowi Dariuszowi Gwiazdowiczowi. Wybory członków Rady polegały na tym, że profesor Gwiazdowicz przedstawił listę osób, z którymi zamierza współpracować, a Naczelna Rada mogła wygłosować wyłącznie na całą listę, a nie poszczególnych kandydatów. Najwyraźniej profesor Dariusz Gwiazdowicz także lubi nurzać się w szambie, skoro wykorzystał okazję do przeforsowania do składu swojej rady osób nie cieszących się powszechnym zaufaniem myśliwych.
Wprost przeciwnie, są one bardzo często potępiane za swoją postawę. Trudno będzie tworzyć pozytywny wizerunek łowiectwa, skoro w składzie tejże rady znalazły się osoby skutecznie ten wizerunek niszczący. Tylko patrzeć, jak Dariusz Gwiazdowicz wprowadzi do tej lub innej komisji do spraw zbędnych króla kłusowników, TW Kazimierza, Jenocha Bliźniaka, a do sądów łowieckich ponownie powołani zostaną m.in. Maciej Burzyński, Stanisław Nowicki czy Lech Bennett i im podobni doświadczeni w zwalczaniu demokracji wewnątrzzwiązkowej. Kolejnym skandalem jest powołanie do Komisji Prawnej wieczystego łowczego okręgowego Pawła Jenocha. Człowiek ten dawno powinien być wyrzucony nie tylko ze stanowiska, lecz także z członkostwa w PZŁ, o ile organizacja ta rzeczywiście ma się kierować zasadami etyki, prawa czy zwykłej ludzkiej uczciwości, gdyż uwikłany jest m.in. w sprawę aferalnego wyrzucenia z PZŁ koła łowieckiego Zlot tylko po to, aby obwodami tego koła mogli zawładnąć pracownicy zarządu głównego oraz król kłusowników. Ponowne powołanie tych skandalistów na stanowiska jest niczym innym jak powrotem starych zasad i wyraźnie wskazuje, że Polski Związek Łowiecki nie jest w stanie wyciągnąć wniosków z przeszłości, przystosować się do nowych uwarunkowań społecznych i politycznych i ciągle chce tkwić u władzy, hołubiąc swoją fałszywą historię 100 lat istnienia. Nie chce się odciąć od komunistycznych zasad narzuconych dekretem Bieruta. Szkoda, że kierując się propagandowymi działaniami, władze PZŁ zapominają o oczywistym fakcie, że wizerunek łowiectwa buduje się na dole, czyli poprzez funkcjonowanie kół łowieckich i działanie szarych członków koła. Zatrudnienie w zarządzie głównym kolejnego Artura Hampla czy innego osobnika znanego z niepłacenia czynszu staruszce, speca od tępej, nachalnej, wulgarnej propagandy uprawianej na portalach łowieckich i na Facebooku, powołanie kolejnych komisji, zespołów interdyscyplinarnych czy tworzenie kolejnych departamentów na Nowym Świecie 35 w Warszawie nie da takich efektów jak działalność członków kół łowieckich. Trudno spodziewać się właściwego ustawienia pracy całej organizacji, skoro na najwyższym stanowisku w jej kierownictwie znajdowały się Bądź znajdują albo król kłusowników, albo celebryta zaczynający swą działalność od aferalnego spotkania agitacyjnego w warszawskiej knajpie, zakończonego wniesieniem aktu oskarżenia przez policję przeciwko osobie używającej siły fizycznej w obronie tajności tego spotkania, a wybrany w wyniku tych agitacji prezes Naczelnej Rady Łowieckiej rozpoczął swoją karierę od wzniecenia postępowań sądowych w obronie dóbr osobistych. Skoro najwyższa władza nie potrafi zadbać o swój wizerunek i autorytet swoją postawą, to nic dziwnego, że i nowy zarząd główny kontynuuje mnóstwo procesów sądowych o dobra osobiste i o niewypłacone szkody rolnicze. Myśliwi już proponują zmianę nazwy z Polski Związek Łowiecki na Polski Związek Pieniaczy Sądowych. Już po zrealizowaniu tego materiału dostałem informację, że w Lublinie odwołano ze stanowiska łowczej okręgowej znaną mi jedynie z nazwiska kobietę, która w kilka miesięcy zdążyła posprzątać bałagan po poprzedniku, pijaku, odbudowała finanse okręgu z wielkiej zapaści, uspokoiła atmosferę w okręgu do tego stopnia, że zabrakło mi tematów krytycznych. Aktualna nowa zmiana to prawdopodobny wielki powrót grupy Mariana Flisa i pijaka Michała P. Patologia w łowiectwie wraca na Lubelszczyznę, a skoro tak, to zaoszczędzę na kosztach wyjazdów w celu zbierania materiałów. Tu mam ich sporo pod nosem.